To dla ciebie, w dniu twojego święta, w dniu twoich urodzin. Defikaci Rapu Alan, twój brat. 2014, 100 lat. Siemanko, najlepszego ci dziś składam. Minutka dla mej siostry, która dziś jest o rok starsza. Taka zajawka lepsza od kasy w kopercie. Nie mam za wiele, więc życzenia w tej piosence. Po pierwsze, dużo zdrówka najważniejsze. Siły na dni, które musisz przeżyć z dala od rodziny, z dala od przyjaciół, miejsc, w których serce pęka. Ja to pamiętam od dziecka, wojna święta o komputer. Brat z siostrą darli koty, przyszły dorosłe czasy. Nie zapominaj o tym, 100 latek dla Dianki. Uśmiechu na dni szare, opiekuj się Igorem, niech nie rozrabia stale. Wyrośnie z niego agent, z nim też nagram kawałek. Jak wrócisz do Polski, to ja flaszkę postawię. Po drugie, walcz do końca, nie trać wiary w możliwości. A co po złości, w niepamięć puśćmy i odpuśćmy. Elo. Dokładnie tak. Musisz tam troszeczkę jeszcze przetrwać, ale to już długo nie potrwa. Wrócisz i znowu będzie pięknie, bo to jest bardzo krótki okres i musimy wszyscy razem to przetrwać. 100 latek, dużo zdrówka i wszystkiego co najlepsze, bo już sam nie wiem, co mam tutaj wymyśleć. W sumie wiesz, jak jest, z fartem.